Dzień dobry, nazywam się Anna Słabosz-Ożga, kandyduję z okręgu numer 13 z ramienia Komitetu Wyborczego Wyborców Dobra Gmina Poraj. Moją kandydatką na stanowisko wójta gminy Poraj jest Katarzyna Kazimierczak. Jestem uprawnionym inżynierem budownictwa drogowego i konstrukcyjno-budowlanego. Realizowałam budowy m.in. obwodnicy Myszkowa oraz szereg innych dróg zrealizowanych z zamówień publicznych. Zajmowałam się rozbudową lotniska w Katowicach, Pyrzowicach, w Krakowie Balicach w części cywilnej i wojskowej, we Wrocławiu. Pod moim nadzorem były budowane budynki jedno- i wielorodzinne.
W Żarkach Letnisku mieszkam od drugiego roku życia. Tu się wychowałam, wykształciłam, poszłam w świat i wróciłam. Tu wychowuję swoje dzieci, które chodzą do tutejszego przedszkola. Chcę też, aby to tutaj dalej się uczyły, gdyż jako nieliczni możemy się pochwalić nowymi obiektami, odpowiednią kadrą i jeszcze niezliczoną przyrodą, pięknym krajobrazem i jedynym w swoim rodzaju klimatem. W Żarkach Letnisku jest jeden poważny problem, który aż mi mierzi jako drogowca. Brakuje nam dobrych dróg. O ile drogi po robotach związanych z kanalizacją mają wrócić do stanu nie gorszego aniżeli sprzed realizacji, to drogi do naszych domów są fatalne. Moim celem jest to, aby drogi w Żarkach Letnisku były w końcu dobre, żeby sposób ich realizacji był na dobrym poziomie, żeby pieniądze na nie przeznaczone nie szły w błoto. Uważam, że moje doświadczenie w budowie dróg pozwoli mi dopilnować tego obszaru rozwoju naszej miejscowości. Chcę też, aby ludzie zdawali sobie sprawę, że mieszkamy w lesie. Mamy swój klimat i dążę do tego, żeby go utrzymywać przez zminimalizowanie wycinki drzew oraz rezygnację z zabetonowania coraz większych powierzchni. Dajmy szansę sobie i naszym dzieciom, aby mogły wychowywać się w naszym lesie, bo na wielkomiejski szum przyjdzie jeszcze czas. Jestem spoza jakichkolwiek układów, cenię sobie szczerość i prawdomówność. Jestem realistką i cudów obiecywać nie będę, ale zamierzam działać tak, aby nam wszystkim się lepiej funkcjonowało. Żeby centrum zyskało swój rekreacyjny charakter. Żeby dzieci miały komfort wczesnego życia w otoczeniu przyrody, spokoju i porządku.
Propozycję kandydowania otrzymałam od obecnej pani wójt. Cieszę się, że zauważyła, że jestem specjalistką w dziedzinie budowy dróg, a nowa Rada Gminy potrzebuje przecież osób kompetentnych i zaangażowanych, a jednocześnie związanych z naszą gminą. Teraz już wiem, że nasze postulaty dotyczące poprawy stanu dróg stały się realne. Zresztą obie jesteśmy kobietami, a gdzie diabeł nie może, to kobietę pośle. Działajmy, nie narzekajmy.